Witajcie, widzowie, na podsumowaniu roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Według mnie to był bardzo udany rok. Dlaczego? Bo w tym roku nagrałem sto filmików i założyłem kanał. I dużo miejsc odwiedziłem. Szydłowiec, Warsz- yy, Warszawę chyba tak, ale Dubrownik też yy, z innych krajów, z samolotu też, z Age of History i z innych fajnych miejsc. Szyd- yy, nawet rekordy, czyli sz- ze Szydłowca tysiąc osiemset wyświetleń, więc, więc więc bardzo fajny rok. No i jeszcze jakbym powiedział, to do roku myślałem y, we wrześniu tym myślałem, że albo y, myślałem we wrześniu, że mm, że nie wbiję nawet sto, sto subskrypcji, a było, a teraz jest już sto sześćdziesiąt, więc nawet y, bardzo dobrze. I bardzo dużo wyświetleń, dwadzieścia aż jeden tysięcy albo dwadzieścia dwa. I więc y, na inne kanały to tak jakby dziewiętnaście tysięcy by miały, więc nawet dobrze. No i na moim kanale to mm, dużo filmików, sto, no i próbowałem też, ym, były duże przerwy, były małe, codziennie na, y, nagrywałem nawet po trzy filmiki i to był rekord. No i nagrywałem z fajnych gier, z Minecrafta, z Robloxa, no i z takich innych też y, w Age of History, a w Robloxa to w Pet Simulator X, y, najnowszy filmik wbijajcie na kanale. I, do, I w następnym roku, jakby się udało, to dwieście pięćdziesiąt subskrypcji do następnego roku. Bo y, w następnym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym chcę, żeby było na moim kanale dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. No i będą fajne filmy właśnie też z różnych gierek. Możecie napisać też jakby coś komentarze na, na moim kanale też, y, w jak, z jakich gierek nagrać i jakie zrobić y, tematy różne. Jak mm, według mnie dwa tysiące, rok dwa tysiące dwudziesty szósty, y, znaczy dwa tysiące dwudziesty piąty był bardzo dobrze podsumowanie.